Wczoraj bal, dzisiaj żal. Dzień dobry bardzo. Witam się w ostatnim już vlogu z Czarnogóry. Powiedziałabym, że jesteśmy gotowe, ale <laughs> na śmierć jesteśmy zmęczone.
Na śmierć.
Przyrastają nas dzisiaj nasze obowiązki, bo musimy się spakować, zejść tymi schodami z piętnastego piętra, iść tą starówką, z której się tak cieszyłam, z plecakami, do nagrzanego samochodu. Co?
Po śliskich kamieniach.
Śliskim, gorącym kamieniem. I jechać do jeszcze jednego miejsca. Dobra, już przestanę z tymi okularami. Słuchajcie, czeka nas już ostatnia miejscówka, ostatni nocleg, chyba piąty. Mm. Wydaje mi się, że najfajniejszy. Mam nadzieję, że będzie fajny. Jestem totalnie niewyspana i mam zapuchnięte ogólnie oczy. A wydaje mi się, że będzie najfajniejszy, że tam sobie wychillujemy, bo przed nami i za nami ciężki czas. <laughs> A tak serio, no nie wyspałyśmy się dzisiaj, cóż to dużo mówić. Nie ma jakby większej filozofii. Ale jutro mamy lot po ósmej. Wylot w ogóle już. Co za tym idzie, na lotnisku musimy być około szóstej. No jesteśmy w Zatoce Kotorskiej, czyli mamy około dwóch godzin drogi do lotniska. Co za tym idzie, pobudka jutro jest o czwartej. I szybkie pak- pakowanie się, no mam nadzieję, że dzisiaj się spakujemy. No i wiecie, szybki, szybki skok na samochód i wracamy. Musimy jeszcze zatankować samochód, a przy samym lotnisku jest stacja benzynowa. No plus musimy ten samochód zdać, więc yy, tak jak mówię, wstajemy o czwartej, dosłownie czwarta trzydzieści, yy, spadamy z naszej ostatniej miejscówki. Yy, dlatego stwierdziłam, że połączę te dwa vlogi, że dzisiaj, bo dzisiaj myślę, że nie będę miała zbyt wiele rzeczy do powiedzenia, ale mam nadzieję, że będę miała fajne miejsce do pokazania. No i jutro już powrót do domu. Później jak już się z tym wszystkim zabierzemy, to opowiem Wam o moich spostrzeżeniach, jeśli chodzi o Czarnogórę, co bym zmieniła, co bym zostawiła, co ewentualnie, jeśli ktoś oczywiście chce, mogę polecić, a czego na pewno nie. O, i tak sobie później pogadamy. Teraz musimy spadać, bo zaraz nam mija czas noclegu tutaj, mm, ale też musimy po prostu, wiecie, się przetransportować nad basen. Chciałam Wam pokazać naszą ostatnią miejscówkę. To jest nasz hotel, a tu jest basen i widoczek. Jest przepięknie. A my, słuchajcie, mamy takiego kaca, że Cieszy nas to miejsce, ale jak się człowiek źle czuje, to wiadomo. Proszę, tutaj basen i widoczek. Tam jeszcze niżej można zejść. Tam już jest ulica i tak dalej, ale jest naprawdę przepiękny. Tutaj jest mój leżaczek, oczywiście w cieniu, rzecz jasna, z takim widoczkiem.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Słuchajcie, w takiej pięknej scenerii przyrody przyszło trochę, przyszła pora na podsumowanie naszego wyjazdu. I tak właśnie sobie rozmawiamy. Po pierwsze, co byśmy zmieniły, to wiadomo, że zawsze fajnie, warto jest zobaczyć samemu, żeby ocenić. My na przykład gdybyśmy miały drugi raz tutaj być albo poprawiać to, co byśmy mogły poprawić, to w ogóle nie pojechałybyśmy do Ulcinj. Ulcinj było mi polecone jako w sumie fajna turystyczna miejscówka, natomiast powiem Wam szczerze, że to nam trochę na początku zakrzywiło obraz całej Czarnogóry, bo tam jest bardzo dużo naleciałości albańskich. Tam, wiecie, jest moim zdaniem, w moim odczuciu dużo brudniej, dużo głośniej, brzydko pachnie na ulicach. Mm, ogólnie wieczorem to Ulcinj było bardzo klimatyczne, natomiast plaża, okej, była piaszczysta, ale była, no widzieliście, taka, ten piach był taki brudny, no nie zachęcał. Mm, jedzenie było dobre. Mm, co bym zmieniła jeszcze? E, Powiem Wam, że ja bym wzięła dużo gotówki. To chyba Wam już mówiłam, wzięłabym dużo gotówki, e, dlatego że tutaj jest problem z płaceniem kartą. W zasadzie w Ulcinj był i w Budwie. W Kotorze jeszcze nie spotkałyśmy się z tym, żeby był problem z płatnością kartą. Natomiast e, ja Was uczulam, jeśli, jeśli wiecie, się wybieracie albo chcecie jakichś rad ode mnie, to proszę. Jeśli nikt nie chce rad, to, to, to wiecie, możecie przewinąć kawałek. Także my byśmy Ulcinj pominęły na koszt Durmitoru, czyli tych wąwozów na północy kraju. Co byśmy jeszcze zmieniły? Ehm, tak naprawdę myślę, że wybrałybyśmy inny nocleg w Budwie, chociaż on też był, wiecie, wybierany pod kątem em, tego rejsu na Jezioro Szkoderskie. E, bardzo ja jestem zachwycona Jeziorem Szkoderskim. Śmieję się, że trochę ze mną wróciło na łokciu, mm, bo to jest dla mnie, to jest konieczność. Rejs Jeziorem Szkoderskim to jest dla mnie konieczność, jest przepiękne, jest magiczne.
Jest super, tak samo Zatoka Kotorska cała. Tutaj jest naprawdę, no, no widzicie jak tutaj jest, to chyba nie trzeba dodawać. Generalnie polecam Czarnogórę, my raczej tu właśnie nie wrócimy z tego względu, że wiecie, no zobaczyłyśmy już te najpiękniejsze miejsca. Co prawda Durmitor ponoć też robi ogromne wrażenie, no ale nam się nie udało go zobaczyć. Jest jeszcze Herceg Novi i jest jeszcze Lovcen, um, tylko tam ponoć trzeba uważać samochodem, stwierdziliśmy, że nie będziemy ryzykować. Więc cały wyjazd był naprawdę udany, wiecie, ogólnie mm, jeśli chodzi o atmosferę, jakby to ja wiedziałam, że będzie udany, ale też pod kątem zwiedzania myślę, że zobaczyłyśmy trochę fajnych miejsc, ale też to, wiecie, nie było takie na wariata zwiedzanie, że wstajemy o świcie, chociaż widzicie, że dużo się przemieszczałyśmy, ale to nie było tak na wariata, że wstajemy o świcie, jedziemy zwiedzać codziennie i tak dalej, jak to u nas często jest, w zasadzie u mnie i u Krzyśka. Tutaj było trochę zwiedzania, ale też było trochę chillu, mm, tak wiecie, bez, bez pośpiechu. Chciałyśmy, to sobie siadłyśmy gdzieś na kawkę, nie chciałyśmy, to nie. Podobał mi się też Tivat, ale uważam, że Tivat jest taką, a jakby to powiedzieć, po prostu wstąpcie tam na kawę, e, na tą promenadę, bo też jest przepiękna i to był taki, wiecie, pierwszy dotyk luksusu. Mm, ale myślę, że Czarnogóra jest przepiękna i jest warta polecenia, jest warta odwiedzenia. Mm, warto polować na jakieś, wiecie, tanie loty, e, czy coś w tym stylu. Uważam, że samochód tutaj to jest konieczność. Bez samochodu to ja nie wiem jak. E, I jeszcze właśnie a propos samochodu, to tutaj, słuchajcie, jest bardzo dużo korków, bo tutaj nie ma wielu dróg. No w ogóle kraj składa się z dziewięćdziesięciu procent terenów górskich, e, więc wiecie, no tych dróg jest mało i tutaj są duże korki i na tych korkach naprawdę traci się dużo czasu. To gdzieś czytałam chyba, więc ja to jakby wiedziałam, ale no faktycznie tak jest. Nie unikniemy tych korków, więc to tyle chyba, jeśli chodzi o moje podsumowanie Czarnogóry. Dużo widzieliście na vlogach, działo się jeszcze więcej, mamy miliony zdjęć, nie wiem jakie to, wiecie, zdjęcia przebiorę w ogóle, ale tak, dzisiaj jeszcze sobie chillujemy, kacujemy i po prostu chciałyśmy mieć taki ostatni dzień na luzie, nigdzie nie idziemy, nic nie robimy, leżymy sobie nad basenem z takim widokiem, myślę, że lepiej być nie może i na pewno jak będziemy w biurze, to będziemy tęsknić za tym widokiem. I jeszcze wiecie, co mi przyszło do głowy? E, że wakacje w lipcu tutaj lub w sierpniu to jest najgorętszy okres, e, w sensie temperaturowy i to się dało odczuć. Te upały naprawdę są takie trochę uprzykrzające życie. E, woda tutaj, wysokie filtry, konieczność. No i nakrycie głowy. Pamiętajcie o nakryciu głowy, ale to chyba jakby wiecie, to, to zawsze i wszędzie. Natomiast e, ja nie wiem, czy drugi raz pokusiłabym się na Czarnogórę w lipcu. Myślę, że mogłyśmy to zrobić troszeczkę wcześniej albo jesienią, ale no jesteśmy tu w sezonie i widzimy, jak to wszystko rozkwita. Przyroda tutaj jest przepiękna, warzywa.
Jak tu będziecie, koniecznie zamówcie sałatkę szopską. My zamówiłyśmy sobie dzisiaj jedzenie, więc już do nas jedzie. Nie wiem, jak będzie zapakowane, ale mam nadzieję, że ładnie i że będę w stanie wam pokazać. Pomidory tutaj, ogórki, sałata, arbuzy, czereśnie. Słuchajcie, no musicie tego spróbować, jak tu będziecie. Przepyszne warzywa, super zajmują się też mięsem. Kuchnia jest dość tłusta. Ja akurat za taką kuchnią nie przepadam, natomiast warzywa, owoce tutaj z mięsem też potrafią. Potrafią w mięso, to nie jest tak, że ono jest niedobre. Ono jest przepyszne, jak jadłam tego takiego kotleta płaskiego. O Jezu, to chyba jeszcze w Budwie było, to wam pokazywałam, był naprawdę bardzo dobry. Także my czekamy na nasze jedzenie i chillujemy sobie dalej nad basenem tutaj. Z takim widoczkiem, no nie mogę w ogóle, jak to w aparacie wygląda. Pięknie jest. I to jest właśnie sałatka szopska. Tu mamy coś takiego jak gyros, ale właśnie chodzi o to, że to jest z takiej grillowni, w której ponoć fajnie zajmują się mięsem, więc proszę bardzo, posiłeczek nad basenem, nie ma biedy. Smacznego. Słuchajcie, zrobię wam jeszcze szybki unboxing, co kupiłyśmy sobie na pamiątkę. Są, słuchajcie, takie koraliki. No ja mam oczywiście turkus. Mm, I to można nosić jako naszyjnik, można też nosić jako takie zawieszki do okularów. Na pewno wiecie, o co chodzi. Teraz yy, dużo dziewczyn to ma. Bardzo mi się podoba. Cudo. Iza ma taki szklany, yy, czarny. Też jest ładny. Super. Jaram się. Piękne to jest. Także może zaraz sobie do okularów przyczepię, ale uważam, że to jest fajna i taka, no nawet trochę praktyczna <laughs> pamiątka. Słuchajcie, to już ostatnie ujęcie <laughs> Zatoki Kotorskiej i zachód słońca. Przepięknie pożegnała nas Czarnogóra. Lecimy się myć, pakować, bo jutro wyjazd. Piąta rano. Wyglądam, czuję, czuję się tak, jak wyglądam. Właśnie zatankowałam samochód. Lecę zapłacić, wziąć coś do jedzenia. Słuchajcie, to jednak chyba nie był kac, jak nam się wydawało, tylko zatrucie pokarmowe, bo pizza, którą jadłyśmy w Kotorze, była wątpliwej jakości. No i trzyma nas um, drugi dzień. Teraz patrzcie na to. Taki mamy widok.
E, ja idę zapłacić, wezmę coś do jedzenia i jedziemy dalej. O czwartej była pobudka, droga całkiem spoko nam idzie, ale wiecie, nie będę przedłużać nasz, y, nasz dobytek. Lecę płacić i myślę, że złapiemy się później. Musimy jeszcze pod, y, pod lotniskiem zatankować do pełna e, i pobrać karty pokładowe, bo Wizz Air nam nie udostępnił, więc tak to. Słuchajcie, ogłaszam cud. Jest... Jesteśmy już na lotnisku.
Tak po cudu.
A w ten sposób ktoś się madmuzelkami wypryskał.
Ja.
No i to zabrać po prostu ciebie gdzieś, wiesz? Słuchajcie, niech się wygada. Ogłaszam cud. Jesteśmy na lotnisku, zdążyłyśmy. Słuchajcie, wstałyśmy może od początku. Ała. Wstałyśmy o czwartej rano. Szybko się zebrałyśmy i wsiadłyśmy do samochodu. Okazało się, że obie nas tak muli, że musiałyśmy się zatrzymać. Raz czy dwa, nie pamiętam. I właśnie wtedy stwierdziłyśmy, że to jest zatrucie pokarmowe, a nie kac. Myślę, że widać po moim kolorze twarzy, jak wspaniale się nadal czuję. E, później musiałyśmy zatankować. Mówiłam wam, że musimy oddać pełny bak, ale tak jak patrzyłam na spalanie tego samochodu, poprosiłam pana, żeby nalał pod korek, to faktycznie nalał pod korek, bo wskazówka była nad bakiem. E, więc jakby domyślałam się, że dojedziemy i tak zostanie. No więc już jak zatankowałyśmy, prawie się pożygałyśmy na miejscu. E, zaczęłyśmy jechać dalej i słuchajcie, w Czarnogórze jest dużo gór. I są ograniczenia prędkości. trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt. I nagle z tych osiemdziesięciu macie pięćdziesiąt. No i jechałam z górki. To jest też paradoks, bo nawet nie naciskałam gazu. I złapała nas policja z radarem. O dwadzieścia kilometrów na godzinę przekroczyłam prędkość. Aha, i jest dosłownie kilku policjantów w Czarnogórze, którzy mówią po angielsku. I musiałyśmy oczywiście na nich trafić, bo inaczej to oni trochę, wiecie, umywają ręce, dobra, go, go, go i tak dalej. Ale oczywiście nie, oni mówili. No, zabrali mnie do radiowozu, pokazali, o co chodzi. No i on do mnie, jeden z policjantów, że mandat. Nie, myślę sobie, super. I ciekawe, gdzie i kiedy ja to zapłacę. Ja mu mówię, że no ja nie mam gotówki, mamy tylko karty. On, że bez problemu zapłacę kartą i zaczął mi, wiecie, przedstawiać widełki, więc ja się teatralnie rozpłakałam. W zasadzie nie wiem, czy teatralnie.
Czy ze wszystkiego, ale w każdym razie. No okazało się, że mogę zapłacić kartą, więc mm, wpisywał ten jakby numer mandatu e, do terminala. No i coś nie przechodziło. I wiecie, na tej zasadzie, że ja wiedziałam, że ja mam pieniądze na koncie, a to nie pobierało tych pieniędzy. Nie wiem, jak to powiedzieć, czy mieli poło- błąd połączenia sieciowego, nie wiem, w każdym razie wpisał dwa razy i stwierdził, że dzisiaj mi daruje, ale następnym razem będzie gorzej. Więc prawie, w sumie mogę powiedzieć, że miałam swój pierwszy mandat w życiu, tylko za niego nie zapłaciłam. Później przyjechałyśmy na lotnisko i słuchajcie, tutaj to lotnisko jest rewelacyjne, dlatego że mm, oczywiście tam na odprawie, a jeszcze musiałyśmy pobrać karty pokładowe, ze zdaniem samochodu na szczęście nie było problemu, musiałyśmy pobrać karty pokładowe, bo w aplikacji nie było. Stałyśmy w kolejce po karty pokładowe, udało się te karty pokładowe ogarnąć i później była kontrola. No i właśnie na tej kontroli, to, to chyba była moja najlepsza kontrola, dlatego że zapytali oczywiście, czy mamy płyny, wyjęłyśmy kosmetyczki, elektronikę. No i właśnie ja zapytałam, czy możemy przewieźć wino, no wiecie, no na kontroli do stu mililitrów. I e, pan z obsługi powiedział, że bez problemu, ja właśnie mam jedno duże wino dla Krzyśka, mam takie mniejsze syropki. Mm, I, e, i jeszcze dostałam specjalny ten, wiecie, korytko z wyścielonym taką gąbką na wino, żeby się wino nie obtłukło, więc jeszcze pan z obsługi powiedział, że to jest jedno z lepszych win w Czarnogórze, więc mam nadzieję, że Krzysztof doceni, ale bardzo fajnie, naprawdę. Jeszcze tutaj na Bezcówce kupiłyśmy kilka rzeczy, ale o dziwo, z tymi wszystkimi przygodami i z naszym samopoczuciem udało się nam dotrzeć na lotnisko, mamy karty pokładowe, nikt się nie przyczepił do naszych bagaży, które są wielkości kawalerki. E, więc bardzo fajnie, jestem zadowolona. Jak wsiądę do samolotu, to po prostu nie uwierzę, że to się wszystko udało. Ten wyjazd był... Powstanie z niego dużo takich, wiecie, przypowieści naszych wewnętrznych, e, ale było naprawdę mega. Ale też się cieszę, że wracam do domu. Mój organizm jest wyniszczony i będę się regenerować do nowego roku. E, ale naprawdę było super. Myślę, że polecam Czarnogórę. Zresztą wiecie, że ja zawsze wszystko polecam, żeby samemu się przekonać. No i tak, tak, to tyle chciałam powiedzieć na dzisiaj. No i co? No i do zobaczenia w Polsce. Zobaczcie, jak miło kto mnie powitał na ziemi polskiej. No bardzo miło, zamawiamy, jedziemy. I ja mam kwiatusie. Zobaczcie, to jest szczęście. Szczęście, dwa puste plecaki. A ty się cieszysz, że mama wróciła? Proszę pana, halo, halo. Ej, nie, teraz jest wąchanie. Wszystkiego jest wąchanie, trzeba wszystko obwąchać. Są obowiązki, wszyscy mają, kot też wącha. Wszyscy są na posterunku.